Gabriel Martinelli. Teraz Gabriel Martinelli. Martinelli, okazja. Odbiera czysto w polu karnym. Dalej jest groźnie. Gol, proszę Państwa! Oj, niepotrzebna strata. Wiadomo, kto tu zawinił. Teraz wyciąga piłkę z siatki.
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka. To nie mogło skończyć się inaczej niż gol.